Za wieńcem, proszę Państwa, witamy nasz rodzimy zespół obrzędowy Zaprośnianki na czele z panią Bożeną. Witamy serdecznie pani Bożenko, dzień dobry. A zaraz za zespołem Dom Seniora głośno słynie, wszyscy razem jak w rodzinie. Otwierający nasz korowód pani Antonina, brawa dla niej. Proszę Państwa, a zaraz na pierwszej bryczce starostowie nasi, naszych dożynek pan Łukasz Kubasik i pani Iwona Morgiel, brawa dla nich. Kolejna bryczka to gospodarze naszych dożynek, to są starostowie. Miłej zabawy oczywiście do białego rana. Zapraszam naszych starostów, a kolejna bryczka to wójt gminy Kraszewice Konrad Kuświk wraz z małżonką. A na kolejnej bryczce, proszę Państwa, zmieściła się prawie cała Rada Gminy z przewodniczącym Arturem Chowańskim na czele. Brawa dla Rady Gminy.
Chodźcie, chodźcie. Państwo dyrektorowie.
I proszę Państwa, to co jest zawsze oczekiwane każdego roku, czyli barwny korowód dożynkowy. Otwiera go sołectwo Głuszyna, a hasło tegorocznych dożynek sołectwa Głuszyna: gdy już zboże skosisz swe, w klubie seniora ugościmy cię. A to chodzi tutaj oczywiście o promowanie niedawno otwartego klubu Seniora Plus w Głuszynie. Brawa dla Głuszyny, tam widzę się leje ostro, ale coś słabo śpiewacie tam coś. A bo to seniorzy, to oni już tylko zero. Proszę Państwa, drugi pojazd to Jelenie Pierwsze, którzy, które no, narzekają. Tanie mleko i zboże, kto rolnikowi pomoże? Ja sam nie wiem, bo nie jestem rolnikiem.
Ale jakbym mógł, to bym pomógł. Ale chleb na stole jest, maślanka jest, masło się robi. Możecie Państwo podchodzić, częstować się, proszę, jest i serek biały. A ja bym tej żytniówki tam się napił. Ale to potem. <laughs> I proszę Państwa, kolejne to koło gospodyń wiejskich Piaski. K G W Piaski robi zakwaski. Czyli będzie kapusta kiszona. Tylko zostawcie coś, żeby wam do beczek weszło. Za dwa tygodnie przyjdę do ciebie na kapustę kiszoną. Dobrze, jedziemy dalej. Po zakwaskach czas na sołectwo Kraszewice numer dwa. Gdzie te czasy, co się piekło chleb i robiło kiełbasy. Czasy gdzieś jeszcze są, ale teraz oczywiście wszyscy idą na łatwiznę, wolą iść do sklepu. Kiełbasa jest? A coś do kiełbasy jest? Jest. A, dobrze. Nie, nie, to później. A jest, no musi być. Czyli jest i kieliszek, i zakąska. Dobrze, bardzo fajnie. Proszę Państwa, następne koło. Sołectwo Kraszewice numer dwa. Nie, przepraszam, numer trzy, ulica Słoneczna. Na prądzie oszczędzamy, do starych sprzętów wracamy. Widać, że chyba tam nie wszyscy założyli fotowoltaikę, skoro na prądzie oszczędzają. Mamy żelazko z duszą, mamy pranie, ale elektryczną. Ale jest stara. Jak to się mówiło na to? Kasia Basia, dobra.